Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, stęskniliście się za odcinkami z widzami, z klanowiczami, więc postanowiłam, że nagram kolejne odcinki. I w dzisiejszym odcinku zabawimy się w chowanego, tylko że tym razem nie będą się chować klanowicze, tylko będę chowała się ja. Będę grała, bo mapa nie jest skomplikowana, ponieważ jest cała pokryta krzakami, ale wiadomo, jak gram bo, no to mam większe pole widzenia i dzięki temu będę mogła chować się przed widzami. Oni wszyscy będą grali El Primo, no i w sumie nie ma żadnych zasad. Osoba, która mnie zabije, nie osoba, która mnie uderzy, tylko osoba, która mnie ostatecznie zabije, zdobywa Megaboxa. W dzisiejszym odcinku robimy sobie trzy rundy jak zwykle, więc trzy osoby mają szansę zdobyć kodzik PaySafeCard lub kartę Google Play o wartości Megaboxa. Trzymajcie za nich kciuki, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego z nich. Wpadajcie również do sklepu Pixie po przekozackie koszulki, na przykład z joystickiem. A teraz poleci dwóch szczęśliwych zwycięzców, którzy zwyciężyli kody PaySafeCard o wartości Megaboxa dzięki temu, że podesłali mi filmiki, jak robią zakupy z kodem Farell w sklepie Brawl Stars. Gratulacje, nagrody już do Was powędrowały. Pamiętajcie, że jeżeli Wy chcecie zdobyć kodzik PaySafeCard, to wystarczy, że podeślecie na maila film, jak robicie zakupy z kodem Farell w sklepie Brawl Stars, a ja już w kolejnym odcinku ogłoszę dwóch kolejnych szczęśliwych zwycięzców. Myślę, że wszystko mamy jasne, więc możemy już zaczynać. Ok, moi drodzy, jak widzicie, jest ze mną w lobby już ProNoobFire, Legendary King, Kapi, Kacperek YouTube, Stasiek, Kacper S J, Noelo, S X Kacpi raz, dwa, trzy oraz S X Kuczek. I wszyscy dzisiaj między sobą będą rywalizowali. W sumie będą rywalizowali przeciwko mnie, ponieważ to ja w dzisiejszym odcinku dla odmiany będę się chowała, a oni będą mnie szukali. Mapa wygląda dosyć zabawnie, ponieważ y, na tej mapie nie widać totalnie nic. Ja będę grała, bo wszyscy inni będą grali El Primo i osoba, która jako pierwsza nie dotknie mnie, tylko mnie zabije, zdobywa Megaboxa. Takich rund oczywiście zrobimy trzy, więc trzy osoby z dzisiejszego teamu e, będą miały szansę zdobyć właśnie kodzik PaySafeCard o wartości Megaboxa. Trzymajcie za wszystkich mocno kciuki, a my lecimy z pierwszą gierą i za mnie też trzymajcie kciuki, żebym jak najdłużej się utrzymała i chowała przed nimi. <laughs> Zaczynajmy. Dobra, lecimy z pierwszą rundą. Ja się teleportuję i idę sobie otworzyć skrzynki, bo muszę mieć jak najwięcej Power Cubesów. Dobra. Mm, troszeczkę e, pomału otwieram te skrzynki, no ale wiadomo, to jest bo. Będę musiała wejść w strefę, żeby sobie zebrać Power Cube'y. Dobra, wszystkie Power Cube'y zebrane, mam aż dwanaście Power Cube'ów. Liczę teraz do trzech i możecie mnie szukać. trzy, dwa, jeden, już!
I teraz zaczyna się zadyma. Ja się boję. Dobrze, że ja mam takie pole widzenia, bo gdyby nie to, to ja nie wiem, co ja bym tutaj zrobiła. Ej, na razie jeszcze nikogo nie spotkałam. Co jest? Nie mogę, muszę uważać, żeby nie, im nie podpowiadać, bo yy, wiecie, mogę tutaj podać za dużo wskazówek i oni będą wiedzieli, gdzie mnie szukać, więc ja muszę tutaj... szesnaście osób w ogóle nas ogląda, także pozdrawiamy wszystkie szesnaście osób! Ale było blisko! Teraz było jeszcze bliżej. Nie, ja się muszę uspokoić. O, jak ja byłam mała, to ja nienawidziłam zabawy w chowanego. A teraz sama sobie to robię. <laughs> I nienawidziłam się szukać. Dobra. Na razie nikt mnie nie widział. Znaczy, widzieli mnie, znaczy nie widzieli mnie, bo gdyby mnie widzieli, to by za mną poszli. Byli bardzo blisko, ale w odpowiednim momencie się wycofałam, więc git. Ja, mapa jest coraz mniejsza, mapa jest coraz mniejsza, uciekam, idę. Nie, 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 nie! <laughs> To się musiało stać. Kto mnie zabił? Zabił mnie Noelo, także Noelo, gratulacje, zdobywasz Megaboxa w pierwszej rundzie. No niestety nie udało mi się wytrzymać do samego końca, jak już się strefa zmniejsza, to wiadomo, mamy coraz mniej miejsca na chowanie się, więc bardzo mi przykro. Ranga dziesięć, Noelo zdobywa Megaboxa w pierwszej rundzie. Gratulacje, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli pierwsza runda wam się podobała, a teraz lecimy z rundą drugą. I teraz może troszeczkę zmienię taktykę. No dobra, to czas na drugą rundę i zobaczymy, komu tym razem się uda. Otwieram skrzyneczki, to jest chyba najgorsze. Muszę się tutaj pospieszyć. Im e, dłużej otwieram skrzynki, tym mniej, mniej mam czasu e, tak naprawdę, bo e, strefa idzie, co nie? Więc e, strefy to my się tutaj boimy. Cztery power cubesy. Jeszcze chwila, czekajcie, tam czekajcie, nie sp- Ej, znowu się teleportowałam, no nie! No to teraz, żebym sobie zaoszczędziła czasu. Dobra, zbieram cuby. Liczę do trzech. Trzy, dwa, jeden i lecicie, możecie mnie szukać. Dobra, zmieniam teraz taktykę. Teraz taktyka jest troszeczkę inna. Nie mogę mówić na głos jaka, ale chyba widzicie sami na ekranach. Więc, bo wiecie, jak powiem, to oni mnie od razu znajdą. Nie! No nie, tak nie może być! Ta taktyka była beznadziejna. Kto mnie w ogóle zabił? Dobra, za chwilkę się do tego dowiemy. Okej, moi drodzy, wchodzimy w powtórkę i zobaczymy sobie, jak to wyglądało i komu udało się mnie zabić. Okej, tutaj już nazbierałam sobie power cube, yy, zaczęłam odliczanie i poszłam do góry <laughs> moją taktyką beznadziejną. E, no i zaraz zobaczymy, komu udało się mnie zabić. Kto był tym ostatnim zadającym cios? Uwaga. Uwaga, dobra, tutaj wszyscy się na mnie rzucili. Kapi był blisko, ale ostatecznie dobił mnie Noelo, więc Noelo zdobywa drugiego megaboxa w tym odcinku. On ma dzisiaj jakieś e, mega szczęście. Ja na samym początku odcinka mówiłam, że raczej tak nie będzie, że jedna osoba zdobędzie e, wszystkie mega skrzynki, a tu się okazuje, że jednak tak może być. Jak Noelo wygra trzecią rundę, to ja już w to nie uwierzę. <laughs> Zostawcie łapeczkę w górę dla Noelo, ale też trzymajcie kciuki za innych uczestników, no bo każdy by chciał wygrać megaboxa, co nie? Lecimy z trzecią rundą i ostatnią. Okej, ja się szybciuteńko teleportuję. Teraz muszę uważać na tamten teleport, żeby znowu się nie, te, te, nie teleportować. Szybko otwieram skrzynki, jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej. Bardzo powoli mi to idzie, dopiero mam dwa. <laughs> Zbieramy, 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 zbieramy. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Muszę się troszeczkę uleczyć. Trzy, dwa, jeden. Możecie szukać.
The weakness of the enemy makes our strength.
Ja się teraz tak łatwo nie dam. Nawet sobie nie myślcie. Teraz już tamta taktyka poszła sobie. Nie ma żadnej taktyki. Teraz już jest... Uuuu, tararara. Nic się nie dzieje. Nikt wcale mnie nie widział. To nie tak, jak myślicie. <laughs>
The weakness of the enemy makes our strength.
Ej. Podoba mi się ta mapa, bo tu jest bardzo dużo emocji. Bardzo dużo emocji. Kurczę, no jak to się stało? Znowu nie wiem, kto mnie zabił, ale chyba Stasiek. Tak mi się wydaje, że to był Stasiek. Oczywiście za chwilę obejrzymy sobie powtórkę i zobaczymy, kto był tą osobą, która mnie zabiła. No ale przykro mi, że ja jestem taka słaba w tego chowanego, że ja się tak słabo chowam, no ale tutaj nie ma się gdzie schować, to jest loteria tak naprawdę. Dobra, wchodzimy w powtóreczkę, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, jak obstawiacie, komu udało się wygrać, a ja wchodzę na powtórkę teraz. Uwaga! Dobra, to już uzbierałam Power Cube'y, zaczęło się szukanie. No i tak sobie chodziłam, chodziłam. Chyba pierwsza runda trwała naj, najdłużej, co nie? Tak mi się wydaje. Tutaj nikogo nie spotkałam, tutaj już było gorąco, ale jednak udało się uciec i tu nagle dwóch Kacprów się chyba na mnie sfokusowało. I kolejny Kapi. I Legendary King. I tutaj ogień krzyżowy, sami zaczęli się bić, ale ostatecznie dobił mnie Stasiek. Tak jest, Stasiek. Stasiek, gratulacje, zdobywasz Megaboxa. Ciężko jest zweryfikować od razu po zakończeniu gierki, kto mnie zabił, naprawdę, ale no po obejrzeniu powtórki ewidentnie widać, że to był Stasiek, więc gratulacje, udało ci się. Dobrze w sumie, że, że udało się wygrać tego Megaboxa komuś innemu, więc łapeczka w górę. Okej, moi drodzy, a więc w dzisiejszym odcinku dwa megaboxy wygrywa Noelo, jednego megaboxa wygrywa Stasiek. Gratulacje, chłopaki, widzimy się w kolejnych odcinkach i chciałam podziękować jeszcze wszystkim osobom, które wzięły udział w dzisiejszym odcinku. Pruno Fire'owi za stworzenie mapy, Legendary King, Kapi, Kacperek YouTube, Stasiek, Kacper Noelo, S X Kacpi raz dwa trzy oraz S X Kuczek. Piąteczka dla Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Okej, moi drodzy, więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z widzami, z klanowiczami. dziesięć tysięcy łapek i na pewno pojawi się kolejny odcinek. A teraz ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!